Jeśli jeden warunek to dla nas za mało, możemy zamiast formuły licz jeżeli wykorzystać jej starszą siostrę licz warunki, a zamiast suma jeżeli suma warunków. Zobaczmy, jak wygląda składnia tej formuły. Licz warunki. Początek jest podobny jak w ramach formuły licz jeżeli. Producent pośredniku, jaką ma przyjąć wartość, w naszym przypadku Apple. Kategoria pośredniku, jaką ma przyjąć wartość, smartfon. Zamykamy nawias i sprawdzamy, czy to działa. Żeby taką formułę przenieść teraz do całego zakresu, potrzebujemy popracować z dolarami. Kolumna B do B ma pozostać na miejscu. W ramach komórki L2 przesuwamy się w drugim wierszu, ale zmieniamy kolumnę. Kolumna C do C ma pozostać na miejscu. W ramach komórki K3 kolumna zostaje na sztywno, wiersz ma się poruszać. W ten sposób przygotowana formuła nadaje się do tego, żeby ją rozprzestrzenić na wszystkie pozostałe komórki w ramach takiej tablicy wartości. Analogiczną formułą, ale sumującą, jest formuła suma warunków, której składnia wygląda już trochę inaczej, dlatego że najpierw podajemy to, co będziemy sumować, czyli kolumnę D, a dopiero wtedy ustawiamy kolejne warunki. W naszym przypadku producent jest zdefiniowany w jednej komórce, kategoria jest zdefiniowana w drugiej komórce, zamykamy nawias i pamiętamy o dolarach. Kolumna D do D i kolumny C do C się nie zmieniają, kolumna B do B także. Komórka L10 pozostaje w 10. wierszu, K11 pozostaje w kolumnie K. Tak przygotowana formuła po wprowadzeniu jest nam w stanie wyliczyć wszystkie wartości.